Hej, ja jestem Dominik, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. I dziś nietypowo jestem bez stołu w moim studio. Siedzę przybity do ściany na krześle. Tu jest krzesło. Ponieważ dziś przeprowadzimy wywiad ze mną, a dokładnie zobaczymy, co wy sądzicie o mnie. Czajcie? Typu, jesteś wredny. I ja wtedy mówię, mm, może. Nie, no nie jestem, nie, ale wiecie. Zostawiam łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał, wpadajcie do mnie na Instagram, ponieważ to tam na stories poprosiłem was o assumptions about me, które dzisiaj mam nadzieję, że wyjaśnię i dowiecie się, jak jest naprawdę. Trochę się boję, ponieważ ja nie widziałem pytań, tylko Kasia, która jest za kamerą. Kasia będzie je czytać. Czemu się śmiejesz? Dobrze, poprosimy pytanie numer jeden.
Jesteś pick me.
Czym się... Kurna mać. Bo nie wiem czemu, ale pick me od razu mi się kojarzy z czymś negatywnym. I czym się charakteryzuje to? Sprawdzamy. Pick me girl albo boy to nowe wyrażenie, które pojawiło się w slangu młodzieżowym. Opisuje kobietę slash mężczyznę, któremu mocno zależy na uwadze innych mężczyzn slash kobiet. Można nawet rzec, że taka osoba próbuje za wszelką siłę im się przypodobać i nie zwraca uwagi na dziewczyny ze swojego otoczenia lub mężczyzn ze swojego otoczenia. Totalnie mam wywalone. <laughs> Serio, totalnie mam wywalone, nikogo nie poszukuję. Nie jestem zainteresowany, proszę się odczepić. Następne.
Wolisz pieski niż kotki.
Tak, wolę psy, bo mam pieska, mam Blazika, który przed chwilą pojechał do rodziców, bo się go pozbyłem, ale ogólnie go kocham, więc tak, wolę y, pieski.
Jesteś odpowiedzialny i potrafisz się poważnie odpowiedzialnie zachowywać, jeśli tylko trzeba.
Wydaje mi się, że jestem odpowiedzialny. Mam psa, mam, wynajmuję dom, mam samochód, muszę być odpowiedzialny za to, żeby to wszystko utrzymać, muszę być odpowiedzialny za siebie i za innych. Ja jestem odpowiedzialny, Kasia, nie?
Mhm.
Kurde, jak na swój wiek ja mam dwadzieścia dwa lata, to jestem bardzo odpowiedzialny. Jestem odpowiedzialny as...
Jesteś bardzo ambitny i chcesz robić wszystko naraz, przez co jesteś też roztargniony.
Ouch, <laughs> that was deep. No jestem, w sensie ja lubię dużo rzeczy robić i fakt, że jestem ambitny i mam bardzo dużo pomysłów i chciałbym je wszystkie naraz zrealizować, żeby zrobić coś wow. I fakt, że przez to, że nakładam na siebie trochę za dużo, to w pewnym momencie mam takie, że nie umiem nic zrobić. Jakby mam pięćdziesiąt planów i nie umiem przez to zrobić ani jednego. Więc gdyby nie pomoc Kasi, gdyby nie pomoc też najbliższych, gdyby Paweł też mi nie pomagał ogarniać niektóre rzeczy, to myślę, że w tym momencie bym znowu siedział na kanapie i się zastanawiał, co zrobić, a nie umiem wybierać i zrobić trzech najważniejszych rzeczy, a resztę odpuścić, bo chciałbym zrobić je wszystkie naraz, więc jest to problematyczne, ale czasami mam taką informację na przykład za kamery slow down. Nie no, jestem trochę roztargnięty, nieogarnięty i mam mess w głowie. Przybiłaś mnie do ściany teraz, jest mi smutno.
Jesteś bardzo sympatyczną i wrażliwą osobą, dlatego często przejmujesz się opinią innych.
To prawda, aczkolwiek to ma pewne wyjątki. Jestem wrażliwy i potrafi mnie coś mocno tak walnąć, ale nie przejmuję się opinią ludzi, którzy moim zdaniem nie powinni się wypowiadać o tak. W sensie na przykład przyłóżmy tutaj przykład hejterów. Jakby mam wywalone, co mi piszą hejterzy, bo wiem, że po prostu im się nudzi, nie mają co zrobić ze swoim życiem, więc wtedy jakby mam totalnie to gdzieś. Ale w momencie, kiedy to bliska osoba by mi coś wytknęła, to na pewno bym się przejął tym zdaniem. Więc to musi być takie, wiecie, uzasadnione albo od osoby, która faktycznie mnie zna, a nie po prostu od kogoś tam gdzieś zza lasu, trzy przecznice stąd.
Na YouTubie jesteś śmieszny i zabawny, a w prawdziwym życiu jesteś ponury.
Nie. Przecież ja przed chwilą tańczyłem Kasi w salonie. <laughs> Nie jestem pozytywnie nastawiona. Jak ona. Aczkolwiek mam czasami takie dni, że potrafię siedzieć i przymulać, ale jak odpali się kamera, to jej, vibe, później kamera się wyłączy i znowu tak gdzieś jestem przymulony. Ale to nie jest tak, że ja to robię specjalnie i że na filmie mam super dużo energii, tylko po prostu jakoś tak mam, że jak widzę kamerę, to automatycznie mam dużo energii i chce mi się. No są takie dni ponure, ale ja jestem crazy. W ogóle tak patrzę w tą kamerę, w sensie podgląd, bo mam brudną skarpetę. Czy będzie to widać, jak tak siedzę?
No to po co bierzesz to na jedna osoba YouTube?
Masz rację, już nie będę się chwalić tą skarpetą.
W realu więcej przeklinasz.
Ja? Kurwa. Yy, no, przeklinam dużo. Ale głównie jak się zdenerwuję. Albo jak chcę coś opisać bardzo intensywnie, ale nie mogę tego ująć w innych słowach, to powiem wtedy kur... ale to piękne. Tak czasem mi się zdarzy. Nie przeklinajcie. Następne. <laughs>
Mam wrażenie, że nigdy nie miałeś dziewczyny.
Miałem. Ładne miałem dziewczyny w miarę. Dobra, fajne miałem. Niektóre były crazy, mocno zwariowane za bardzo, ale były ładne, fajne, miłe, sympatyczne, opiekuńcze. Dobra, starczy dalej.
Zakochałeś się w Oliwce Brazil.
Kokieterka, gdy idzie do góry lewa rzęsa. Dawaj coś, coś mocnego.
Jesteś dość w toksycznych relacjach.
Nie no, generalnie miałem dużo toksycznych relacji w swoim życiu, ale staram się eliminować toxic relacje, żeby mieć w miarę czysto. Aczkolwiek nie ukrywam, że czasami na przykład przez nieporozumienia wychodziło tak, że to ja byłem tą toksyczną osobą, więc jakby musiałem powyjaśniać kilka rzeczy. Ale wydaje mi się, że teraz nie mam z nikim w ogóle takiej toxic relacji, jakby zostawiam przy sobie tych fajnych ludzi, którzy są też szczerzy ze mną. Kiedyś było tak, że ja nie umiałem rozmawiać z ludźmi, więc czasami było tak właśnie dziwnie niewyjaśnione jakieś sytuacje. Teraz mam tak, że ja chcę, żeby ludzie ze mną rozmawiali i jak coś jest nie tak, to po prostu wprost mówią mi i ja mówię im, jak coś trzeba i po prostu wyjaśniamy to w ten sposób, bo nie chcę mieć z nikim żadnych spin przez jakieś niedogadania. Więc wydaje mi się, że na przestrzeni ostatniego miesiąca też wyjaśniłem sobie wiele różnych sytuacji z różnymi osobami, więc fajnie.
Młody, sympatyczny chłop, ale fleksujący się hajsem.
Eee, I mean... Generalnie, owszem, zarabiam jakieś pieniądze i na przykład na Instagramie lubię pokazywać ubrania i w momencie, kiedy to są drogie ubrania, to od razu jest, że się flexuję, ale w momencie, kiedy wrzucę pięćdziesiąt bluz kupionych naraz z jakiegoś sklepu, który nie jest drogi, to już nikogo to nie obchodzi. W sensie jest tak, że spoko, fajnie, ale jak pokażę jedną drogą rzecz, to już nie jest fajnie, mimo że ta jedna droga rzecz była tańsza niż pięćdziesiąt tych tanich. Więc ja zauważyłem, że to jest trochę tak, że w momencie, kiedy pokazuję coś drogiego i ktoś wie, że to jest drogie, to wtedy jest, że się flexuje, ale jak pokażę coś, co kosztowało więcej, ale nie wygląda na drogie, to już jest okej. Więc to nie jest tak, że się flexuję, ale owszem, lubię pokazywać ładne rzeczy i często te ładne rzeczy są drogie i jakby no po prostu tak lubię, ale to nie jest tak, że się flexuję, że o, zobaczcie, wydaję dzisiaj sto tysięcy na coś. Nie no, nie wydałem tyle, ale no tak, no.
Planujesz nowe perfumy.
Tak, dwudziestego drugiego zero drugiego będą perfumy, które nazywają się Będą pięknie pachniały, będzie to najlepszy zapach do tej pory, który zrobiłem. Będzie to taki mój zapach, najbardziej mój, taki, że używam go codziennie. Już nie, bo mi się skończyła próbka. Ale czekam teraz, aż przyjadą do mnie prosto z fabryki takie świeżutkie, pachnące jak bułeczki i wtedy będę się nimi psikać codziennie. Będzie nowa piosenka, nowy teledysk, nowa sesja zdjęciowa, wszystko w moje urodziny.
Zakładam, że ostatnie miesiące były dla Ciebie ogromną huśtawką nastrojów.
Trochę tak, też jakby wszyscy wiemy, jak się potoczyły różne sprawy, więc było troszeczkę dziwnie, ale też styczeń jest takim miesiącem, w którym ja po prostu mam czas na ogarnięcie tego, co chcę robić i mam pewne plany, mam pewne pomysły, później jednak one wypadają i miałem taki duży mętlik w głowie, że nie za bardzo wiedziałem, co chcę robić, nadal nie wiem, co chcę robić też na tym kanale, bo podobają mi się teraz vlogi, ale też chciałbym utrzymać jednak ten słodyczowy content, też bym chciał nagrywać więcej odcinków takich jak kiedyś robiliśmy, czyli Challenge dwadzieścia cztery H, jakieś inne, ale też mam wrażenie, że brakowało mi takiego odcinka jak ten, w którym trochę gadamy o mnie i się lepiej poznajemy, bo w sumie ostatni odcinek taki o mnie, jakiś Q and A czy coś, to były wyszukiwania z Google i one były ponad rok temu, więc taki odcinek, wiecie, na nowy start.
Jesteś milionerem.
Nie jestem daleko, mi do tego brakuje i jak komuś się wydaje, że ja tak właśnie bardzo dużo zarabiam, to mm, mm, ja dużo inwestuję w głupoty. W sensie nie w głupoty, ale to jest bardziej kwestia tego, że nie inwestuję w mieszkania czy w coś, co pewnie jest bardziej opłacalne, tylko inwestuję na przykład w nowy zapach. Typu nie zrobię sesji w domu i nie pokażę wam tego na ścianie, tylko zrobię profesjonalną sesję, która będzie kosztować z dziesięć tysięcy złotych i po prostu tak to działa, że jakby owszem zarobię, ale też wydam dużą część tego na to, żeby to fajnie rozpromować i żeby to pokazać.
Twoje kosmetyki są beznadziejne, bo są tanie.
Nie! Czemu? W sensie... A. Słuchajcie, to, że coś jest tanie, nie znaczy, że jest beznadziejne. Tak samo to, że coś jest drogie, nie znaczy, że będzie najlepsze. Jeśli chodzi o kosmetyki, to uwierzcie mi, gdybym ja je robił tak, że one by miały być na mojej stronie, to perfumy pewnie by musiały być w sprzedaży po sto pięćdziesiąt złotych albo po dwieście złotych, ponieważ produkcja by też była o wiele droższa, bo byśmy robili mniejsze ilości. I szczerze mówiąc, ja sam byłem w szoku, w jakiej cenie będziemy mogli sprzedawać żele chociażby pod prysznic, czy pomadki za sześć dziewięćdziesiąt dziewięć, więc jakby to był dla mnie też szok i cieszę się, że mogliśmy zrobić coś tak zarąbistego, bo są dobrej jakości, a tak taniego i dostępnego dla wszystkich. Także jeżeli chodzi o jakość tych kosmetyków, jest moim zdaniem zarąbista. Kasiu? Potwierdzasz?
Są naprawdę super. Sylwia Lipka była z Tobą w ciąży.
No pewnie. I co się stało z tą ciążą? Zadzwonię do niej zaraz. Wyjaśnimy sytuację, bo po prostu tak nie może być. Halo?
No, siemka.
Siemka, czy ty masz sekundę?
No, co jest?
Bo musimy wyjaśnić jakąś sprawę.
Okej.
Tak, bo ja nagrywam Assumptions About Me i dowiedziałem się, że, jestem, że ty jesteś ze mną w ciąży i mi nic nie powiedziałeś.
<gasps> Sorry!
No i gdzie jest dziecko?
Ukryłam.
W piwnicy.
Wrócę po alimenty.
To ja może zablokuję kontakt. Dobra, pa! Nie, nie, alimentów nie płacimy.
Kiedyś nie przepadałeś za Pawłem.
To jest w sumie trochę prawda, ale to, to też jest tak, że ja się z nim poznałem u Asi i to było nasze pierwsze spotkanie u Asi i po prostu jak na niego na początku tak spojrzałem, się przywitał i w ogóle, to miałem takie bardzo mieszane uczucie, bo z jednej strony wydawał się w miarę miły, spoko, ogarnięty i w ogóle, a z drugiej strony jak to Paweł, wydawał się wredny. <laughs> Więc miałem po tym pierwszym dniu takie mieszane uczucia, że nie wiedziałem what's going on i czy, czy on jakby polubił nas, czy nas nie polubił, jakby miałem takie o co chodzi, ale finalnie wszystko się rozjaśniło. Chyba lubi, nie?
Przez sytuację z Filipem jesteś rzadziej w internecie.
Nie, ja jestem teraz rzadziej w internecie, ponieważ czasami robię sobie po prostu dzień przerwy w tygodniu na przykład, ale na YouTubie nie nagrywałem długo, po prostu nie wiedziałem co i miałem też wyjazdy i chciałem trochę spędzić czasu sam ze sobą, że tak powiem. Ale wróciłem już na YouTube'a, nagrywam dwa filmy tygodniowo. Na Instagramie też się dużo dzieje, codziennie jestem na stories, na TikToku też dużo wrzucam, więc jakby nie, aczkolwiek teraz możliwe, że będzie troszeczkę mnie gdzieś tam mniej, bo mamy przeprowadzkę i trzeba to ogarnąć, a mamy bardzo dużo rzeczy, więc na pewno dużą część dni będę poświęcać na to, żeby wszystko pakować.
Masz inne konto tajne na Instagramie.
Właśnie nie mam konta do stalkowania, więc jak ja chcę kogoś wystalkować, to pytam się Pawła, czy nie ma jakiegoś tego, albo żeby on zobaczył od siebie, bo może nikt nie zauważy, że to ja. I, i ja nie mam takiego konta do stalkowania, ale by mi się przydało, takie wiecie, jakieś konto niebieski kwiatuszek trzy dwa jeden. <laughs> I to ja! I chodzę i tak, co tam dodali?
Musisz mieć wszystko zaplanowane, jak coś jest nie tak, denerwujesz się.
Tak, ale nawet jak mam coś zaplanowane, to i tak się denerwuję. W sensie, wiecie, zaplanuję sobie, przypuśćmy, nie wiem, imprezę, to i tak będę się stresować, dopóki ona się nie zacznie, że coś jest nieogarnięte. Ale na pewno łatwiej jest mi żyć w momencie, kiedy mam coś zaplanowane, niż jak wszystko jest w takiej rozsypce, jak aktualnie pomysł na teledysk i nic się nie dzieje jeszcze i jest to dla mnie straszne.
Uważasz, że jesteś atrakcyjny.
W tym momencie moja stylowa jest trochę taka, wiecie, jak to się mówi, menerska stylowa, więc chyba nie jest. Nie, ja nie wiem, co, co trzeba zrobić, żeby wyglądać jak ci wszyscy chłopacy z TikToka ze Stanów na przykład. Ja nie wiem, co oni robią. Oni tam mają jakieś... Trzeba mieszkać w Stanach. Ja myślę, że to jest kwestia światła. To wszystko jest kwestia światła, mówię wam.
Nie chciałeś dramy z Filipem.
Nie.
Masz w planach kupić drugiego pieska?
<laughs> Nie. Blaze wystarczająco mocno daje w kość.
Gdy byłeś mały, nie miałeś wielu przyjaciół.
A no w sumie ja nie miałem, bo jak byłem taki mały, mały, to ja głównie spędzałem czas z moją kuzynką, czasami z kuzynem, ale głównie z kuzynką. Później z kuzynką i z moją ciocią, bo jakby moja ciocia nie jest o wiele więcej starsza ode mnie. Ile jest między nami? Trzy lata różnicy? Cztery? Jakoś tak? Ale później jak już się zaczęły takie, wiecie, przyjaźnie, to miałem tak przy sobie zazwyczaj z dwie, trzy osoby max. Serio. I nadal moja grupa przyjaciół nie jest jakaś gigantyczna. To nie jest tak, że wszyscy, z kim się znam, przypuśćmy z YouTube'a, to są moi przyjaciele. Mam bardzo małą taką grupkę przyjaciół. Serio. Lepiej mniej, a porządnie.
Chcesz kupić Teslę.
Chcę kupić auto elektryczne chyba, ale właśnie jeszcze nie wiem, bo generalnie u mnie znaczenie ma bardziej wygląd auta niż to, co jest w nim w środku. Więc nie wiem, czy to będzie Tesla, ale jest ona gdzieś tam z tyłu głowy. Problem jest tylko taki, że mi się podoba S K, a S-ki nie ma teraz dostępnej w Polsce. Jest tylko trójka, a trójka wygląda trochę jak żaba.
Myślę, że masz mega dużo pieniędzy, nie szczędzisz na życiu, ale mimo wszystko nie jesteś zachłanny.
Nie mega dużo, trochę jednak szczędzę, bo owszem wydaję gdzieś tam na głupoty, ale jak mam kupić na przykład lodówkę, to mi szkoda. Jak mam wydać teraz na auto, to też mi szkoda i mimo iż wiem, że mógłbym w sumie wziąć te Porsche, na przykład, to trochę mi jest bardzo szkoda na te Porsche, więc to nie jest tak, że wydaję wszystko i tak, no, ale nie, nie szczędzę sobie na przykład na jedzeniu, w ogóle nie oszczędzam. Mm-mm.
Aktualnie czujesz się w pełni szczęśliwy i spełniony.
Aktualnie jestem szczęśliwy na siedemdziesiąt procent, ponieważ trzydzieści procent mojego ciała jest zestresowane teledyskiem. Ale tak to jestem happy, mega, no.
Jesteś z bogatego domu i miałeś wszystko, co chciałeś.
Nie, totalnie nie. W sensie też nie mogę powiedzieć, że było jakoś bardzo źle, kryzysowo czy coś, bo nie. Nie byłem rozpieszczany bardzo, bardzo mocno. Też moi rodzice nie mogli sobie pozwolić na jakieś super nie wiadomo jakie rzeczy, więc to, co aktualnie mam, sam na to zapracowałem i wydaje mi się, że to jest w ogóle super opcja, że nie miałem wszystkiego, co chciałem, bo wtedy bym był rozpieszczonym bachorem i by mi się nie chciało robić. Dziękuję wam za dziś, mam nadzieję, że wam się podobało i widzimy się w kolejnym odcinku. Bye!